12 października na polu golfowym Kalinowe Pola Golf Course odbyło się długo wyczekiwane święto golfowej zabawy October Cup oraz turniej kapitański. Wydarzeniu towarzyszyła niezwykła oprawa, kolorowe stroje uczestników, bawarskie specjały, świetna atmosfera oraz muzyka na żywo w wykonaniu Kwaśnica Bavarian Band. Na zwycięzców turnieju czekały wspaniałe nagrody. Nagrodę specjalną za najlepsze przebranie otrzymała drużyna Dzikich Trufli.
Dziś druga edycja turnieju October Cup w ramach naszego programu Oktoberfest. Jak Państwo pewnie słyszycie, wspaniała bawarska muzyka, także bawarskie jedzenie, stroje wszystkich naszych pracowników, łącznie ze mną, goście z Niemiec. No, robimy to dopiero po raz drugi, ale mam nadzieję, że to będzie dopiero początek wspaniałej, długiej, pięknej historii golfowej i też budowaniu takich fajnych, przyjaznych, dobrych relacji z naszymi gośćmi z Niemiec. Także zapraszamy polskich golfistów, zapraszamy niemieckich golfistów i zapraszamy także ludzi, którzy z golfem nie mają nic wspólnego, bo to wspaniała przygoda i warto ją w każdym wieku zacząć i cieszyć się spędzaniem czasu na wolnym powietrzu, w pięknej naturze. No, same plusy tego sportu.
To jest sport dla wszystkich. Od małych dzieci, których tu mamy, do ludzi po 90 lat. I wszyscy mają w tym niesamowitą frajdę i muszę powiedzieć, że grają całe rodziny, dziadkowie, dzieci, wnuki. Stwierdziliśmy, że nasza klientela, ponieważ w Polsce ciągle tych golfistów jest mało, niestety, ukierunkowaliśmy się na Niemcy. Więc jest Oktoberfest. Widać, jaka jest fajna atmosfera, ale muszę powiedzieć, że to nie tylko ten dzisiejszy turniej jest taki, bo mamy bardzo dużo innych turniejów zabawowych. Są sportowe turnieje, są takie ogólnopolskie turnieje.
Dzisiejszy turniej to jest jeden z turniejów w roku, w którym ja jako gracz muszę wystąpić. Turniej kapitana Hansa Otto to jest zawsze zapisywany w kalendarzu. Wspaniały turniej, super impreza i zawsze bardzo chętnie w nim uczestniczę.
Gra w golfa dla mnie jest taką odskocznią od znojów życia codziennego. Daje spokój i Świetnie relaksuje.
Wydaje się, że to jest sport super prosty, ale nie jest super prosty, jest bardzo skomplikowany. Ale z drugiej strony nie trzeba w tego golfa grać wcale dobrze, prawda? Bo golf jest jedyną grą taką, która pozwala zawodowcowi grać z amatorem, bo jest tak zwany system handicapowy, czyli ktoś, kto zaczyna w golfa, ma ileś tam uderzeń więcej na dołku.
Zacząłem grać w golfa przez to, że poszłem na półkolonię, na której właśnie mogliśmy zobaczyć, jak właśnie ten golf wygląda. No i jakoś od razu złapałem tę smykałkę. W golfie chodzi o to, żeby piłkę uderzyć jak najmniej razy, ale żeby ona się znalazła w dołku. Według mnie najważniejsza jest powtarzalność i spokój, opanowanie.
Tak relaksowy sport, a jednocześnie dający tyle benefitów dla zdrowia, bo to jest układ krążenia, to jest po prostu nerwy, spokój. No, niestety w Polsce jest ciągle niedoceniany. Muszę powiedzieć, że wielu osób myśli, że golf to jest sport dla bogatych, dla elity, a to w ogóle jest nieprawda. Żeby grać w golfa, trzeba mieć buty i koszulkę polo i trochę kijów, a kije można kupić za 1000 złotych.
Jestem dość świeżo, w sumie to jest trzeci mój chyba sezon taki grany, więc handicap jeszcze wysoki, ale sprawia przyjemność. Sprzęt ma znaczenie, no ale głównie to są jednak umiejętności, technika i głowa, które grają na polu. Wiatr ogranicza lot piłki, więc trzeba to skorygować. Pod wiatr grając trzeba wziąć kij, którym zwykle gra się dalej. Oczywiście boczny wiatr powoduje, że piłka leci w prawo, w lewo, to też trzeba skorygować. I są techniki oczywiście do tego, można się ustawić, można zagrać tak, żeby piłka poleciała tam, gdzie chcemy.
Jeździłem do Ameryki i tam moi partnerzy grali w golfa. To jest taki sport dla wszystkich. Stwierdziłem, że to jest super, żeby no, w Polsce też ten golf się jakoś rozwijał. Także no, biznesowo to decyzja nieprzemyślana, ale daje wielką satysfakcję. Myśmy zaczęli budować w 2008 roku na jesień. W zasadzie rozpoczęliśmy grę w 2010 roku, na jesień też. No i czyli to już jest jakieś 14 lat.
Chcę iść do Stanów na studia i albo być, na pewno chcę być pro w przyszłości, już od razu po studiach i albo być trenerem, albo być zawodnikiem w PGA.
Turniej jest świetny, no, pogoda nam dopisała. Wynik myślę też, z którego wstydzić się nie musimy. Świetna zabawa oczywiście.
W dzisiejszym turnieju brało udział 80 graczy, a to jest było na pewno dużo więcej chętnych. Natomiast pojemność pola jest taka, że bo to był specjalna formuła. Wszyscy zaczynali w tym samym czasie, czyli każdy szedł na swój dołek i po prostu to się jakby obracało jakby koło. Także każdy przechodził na następny dołek i następny wchodzili i tak dalej. Tutaj jest taki zabawowy format nazwany shotgun. Shotgun dlatego, że niby strzał z pistoletu powoduje, że wszyscy zaczynają grać, bo każdy już jest na swoim dołku i po prostu idą. Ale to ogranicza ilość graczy do 80 maksimum. Nie trzeba wcale grać dobrze, żeby czerpać z tego olbrzymią, olbrzymią frajdę. I już na sam koniec powiem to, co powiedział Hugh Grant. Hugh Grant powiedział, że golf jest jak seks. Nawet jak tego dobrze nie robisz, to daje ci wielką frajdę. <laughs>